Pięcioro szpiegów zatrzymanych w Polsce. Wiadomo, co robili. Prokuratura Krajowa postawiła zarzuty pięciu osobom, w tym dwóm obywatelom Ukrainy i trzem obywatelom Białorusi, za działania na rzecz obcego wywiadu przeciwko Polsce. Podejrzani, w tym nieletni, mieli kontaktować się przez aplikację Telegram, przekazując zdjęcia kluczowych obiektów infrastruktury krytycznej. Zatrzymania dokonano w dniach 25 i 26 listopada w ramach śledztwa prowadzonego przez Lubelski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji. Wobec trzech podejrzanych zastosowano tymczasowe aresztowanie na 3 miesiące, a nieletnia Sofia K. została umieszczona w schronisku dla nieletnich. Uladzimir U. otrzymał zakaz opuszczania kraju z powodu złego stanu zdrowia. Działania podejrzanych miały miejsce od marca 2024 do lutego 2025 roku w miastach takich jak Rzeszów, Warszawa i Łódź. Prokuratura kontynuuje postępowanie, planując dalsze działania w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności sprawy.